Ciekawią mnie te nazwy miejscowości, na przykład Łępinek. Skąd mi to... Nie wiem. Przykładowo, teraz my byśmy chcieli, kupili sobie ogromną ilość ziemi i postanowili, że założymy tam wieś albo małe miasto. I teraz co? Siedzi sobie takich parę osób i sobie wymyślają, o, nazwijmy naszą miejscowość Łępinek.
A tata, tata wiesz, że...
A dlaczego?
Tata wiesz, że jest Młotkowo? My przejeżdżamy przez Młotkowo.
No wiem.
No, jest Tomaszewo. To i nie wiem, jak to się...
No właśnie, ciekawe, od czego to się bierze. Łępinek na przykład. A zobacz, co tu będzie napisane. Sławęcin. Bo co, bo tam Sławek mieszka jakiś? Czy same Sławki? Więcej Sławków jest w tej wsi niż innych imion? O co tu chodzi?
No bo był jakiś ktoś, kto się bardzo przyczynił, bardzo, bardzo, mm, bardzo.
Przyczynił do czego?
Nie wiem, do czegoś tam. I po prostu nazwali na jego cześć imieniem Wacław na przykład.
Na